Hej, witam wszystkich bardzo gorąco, a w tym krótkim poradniku pokażę wam, jak w Resolve szesnaście zmienić sobie kolor naszego klipu na biało-czarny. Ok, jeżeli chcecie to zrobić w prosty sposób, czyli po prostu nałożyć na cały klip biało-czarny efekt, no to wchodzicie tutaj w zakładkę Color i tutaj w zakładce Saturation mm, zmieniacie sobie na zero. I cały klip wtedy będzie biało-czarny. A co w sytuacji, kiedy chcielibyśmy na przykład, żeby to pojawiło się płynnie? Ok, to co robimy wtedy? Przede wszystkim zaznaczacie sobie tutaj na Corrector jeden ten diamencik i, musi, i wtedy tworzy nam się klatka, tak? Ok, wybierzmy sobie jakiś moment na filmie. Ok, powiedzmy tutaj. I co? Musimy tutaj w zakładce Saturation cokolwiek zmienić, żeby pokazało nam się klatka. Ok, zobaczcie, ja cokolwiek zmieniam, ok, pokazało nam się klatka. I mamy tutaj nasz y, klip, jest cały czas kolorowy i do momentu, którego ja sobie przesunę tutaj tą czerwoną kreskę, to ten klip będzie stawał się biało-czarny. Ale żeby tak było, no to musicie sobie zrobić tutaj z powrotem na zero. No okej, zobaczcie, w praktyce to wygląda w ten sposób. Oczywiście za pomocą tych kropeczek, tych klatek możecie sobie decydować, czy chcecie, żeby to było szybko, czy chcecie, żeby to było wolno. To jest kwestia gustu. Ja tutaj teraz zrobiłem, żeby było w miarę szybko. Ok. I myślę, że w tym poradniku to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejny poradnik, to dajcie znać w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny. No i tyle. Zostawcie łapkę w górę, możecie dać suba na kanale. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.